Aby naprawdę zdobyć serce kobiety, nie potrzeba do tego kwiatów ani godzin rozmów. Czasami jedno spojrzenie, jedna postawa mówi wszystko. O niektórych mężczyznach pamiętamy bez wypowiadania słów. Choć ich obecność jest cicha, ich wpływ jest ogromny. Nie szukają uwagi ani aprobaty. Po prostu tam są. I to jest więcej niż wystarczające. Kobiety nie zapominają łatwo takich mężczyzn. Ponieważ ci ludzie pozostawiają swój ślad nie słowami, ale swoim istnieniem. Jeśli zastanawiasz się, co oznacza ta cicha, ale silna postawa, to wszystko, co ci tutaj powiemy, jest właśnie dla ciebie. Nie zapomnij zasubskrybować, ponieważ tutaj rozmawiamy o prawdziwej głębi, a nie o zwykłych taktykach. Jeśli jesteś gotowy, zacznijmy teraz. Witamy w miejscu, gdzie zaczyna się prawdziwy blask. Rozdział jeden. Inny niż inni, portret niewidzialnej mocy. Nie gubią się w tłumie. Ale oni też nie próbują się pokazywać. Przyciągają uwagę swoją postawą, ale nigdy nie wkładają w to wysiłku. Ponieważ siła tych ludzi pochodzi z niewidzialnego miejsca. Tej mocy nie widać z zewnątrz. Ale kiedy zostaniesz z nim na dłużej, otacza cię, wnika w twoje wnętrze. Ci ludzie nie mówią wiele w towarzystwie, ale nawet ich milczenie mówi wiele. Kiedy wpatrujesz się w oczy kobiety, jej wewnętrzny głos milknie. Ponieważ nie ma tam ani osądu, ani oczekiwań. Po prostu czysta świadomość. Kobiety mogą tego nie rozumieć od razu, ale to czują. I nigdy nie zapomni tego uczucia. Tego typu mężczyźni nie szukają uwagi. Zainteresowanie i tak ich znajdzie. Ponieważ są to ludzie w pełni stworzeni. Chodzą pełni energii, a nie z jej brakiem. Aby móc bezgłośnie przeniknąć do serca kobiety, musisz najpierw dopełnić swój własny świat wewnętrzny. Tym mężczyznom niczego nie brakuje. Ponieważ są już pełne. I dlatego potrafią powoli wnikać w duszę kobiety. Inni krzyczą, szepczą. Inni opowiadają, sprawiają, że czujesz. I co najważniejsze, inni odchodzą, ale pozostają. Rozdział dwa. Człowiek, który oczyścił swój wewnętrzny świat. Kobieta czuje spokój obok niego. Ponieważ w tym człowieku nie ma burzy. On żyje nie ranami, ale uzdrowieniem. Nie dźwiga ciężaru przeszłości i nie drży z niepokoju o przyszłość. Żyje chwilą, ale nie powierzchownie, z głęboką świadomością. Dlatego nawet czas zwalnia, gdy jesteś w jego pobliżu. Ten człowiek nie może podnieść głosu, ponieważ coś w jego wnętrzu postanowiło pozostać ciche. Zamiast krzyczeć, patrzy. Zamiast się łamać, oni słuchają. Nie reaguje, ponieważ woli zrozumieć. A kiedy kobiety to sobie uświadamiają, po prostu nie potrafią zerwać z tym mężczyzną. Ponieważ ten człowiek oferuje im centrum pośród chaosu. Spokój jest jego zbroją.
Jej największą zaletą jest stabilność emocjonalna. Nie wpada w napady zazdrości i nie dusi innych w imię okazywania uczuć. Jest w równowadze. Ni mniej, ni więcej. Kobiety myślą w duchu, ten mężczyzna uspokoił swoje własne burze. Dlatego może kontrolować wiatry wokół mnie. Czasami kobiecie najbardziej potrzeba nie tego, by ją wysłuchano, ale by ją zrozumiano. Ci mężczyźni nie rywalizują o zrozumienie kobiet. On już to czuje. A kobiety intuicyjnie rozpoznają takich mężczyzn. Człowiek, który oczyścił swój świat wewnętrzny, rzuca światło na świat zewnętrzny. Rozdział trzy. Człowiek, który widzi szczegóły, których nikt inny nie widzi. On nie patrzy, on widzi. Znajduje głębię nawet w rzeczach, które każdy uważa za zwyczajne. Zauważa zmęczenie pod oczami kobiety, ale nie daje tego po sobie poznać po jej twarzy. Widzi, że inaczej związała włosy, ale ostrożnie dobiera słowa, gdy mówi jej to jako komplement. Ponieważ jego spojrzenie nie błądzi po powierzchni, lecz dociera głęboko. Ci mężczyźni skupiają się na tym, czego kobiety nie mówią, a nie na tym, co mówią. Kiedy milczą, zastanawiają się, dlaczego milczą. Zauważają urazę kryjącą się za twoim uśmiechem. I to uświadomienie po cichu porusza serce kobiety. Ponieważ kobiety chcą być zrozumiane bez konieczności tłumaczenia. A tacy ludzie słyszą to, czego nie powiedziano. Jego dbałość o szczegóły sprawia, że w oczach kobiet zyskuje zupełnie nowe miejsce. Ponieważ kobieta widziała, że wielu mężczyzn na nią patrzy. Ale niewielu to dostrzega. Dlatego nie może zapomnieć o tych mężczyznach. Kiedy obserwują kobietę, zaczynają również odkrywać jej wewnętrzny świat. Nie zadają pytań, lecz stają się odpowiedziami. Widzieć nie można tylko oczami, trzeba patrzeć sercem. A ci ludzie należą do tych, którzy widzą sercem. Wkraczają więc w życie kobiety po cichu, ale zostawiają pustkę, kiedy odchodzą. Rozdział cztery. Nie tajemnica, lecz głębia. Ten mężczyzna nie próbuje być tajemniczy. To już jest tajemnicze. Ale to nie jest część gry, to głębia wywołana doświadczeniami, ciszą i wewnętrznymi podróżami. Nie mówi wszystkiego każdemu. To, o czym nie mówią, jest równie niezwykłe jak to, o czym mówią. Ponieważ czegoś mu nie brakuje, to jest ukryte. Kobieta zdaje sobie z tego sprawę, gdy z nim rozmawia. Słowa tego człowieka są nieliczne, ale wymowne. Jego zdania są krótkie, ale robią wrażenie. Ponieważ nie wypowiada pustych słów. Nie mówi niczego bez zastanowienia. W każdym wyrażeniu jest miara, w każdej ciszy jest znaczenie. A to budzi ciekawość u kobiet. Chcesz go poznać, ale im lepiej go znasz, tym bardziej chcesz go poznać. Ponieważ nie ma końca.
Nie milczy, by tworzyć tajemnicę, po prostu nie mów nic niepotrzebnego. Nie odpowiada na wszystkie pytania, ponieważ niektóre rzeczy można zrozumieć tylko poprzez odczucia. Kobiety wiedzą to intuicyjnie. A ta intuicja pociąga ich głębiej. Ponieważ są zmęczeni powierzchownymi rozmowami i fałszywymi zainteresowaniami. Szukają głębi. Chcą sensu. I ci goście mają sens. To mężczyźni, którzy filtrują ból życia i uprościli je, pozostając przy swojej istocie. Niełatwo ich poznać, ale gdy już to zrobisz, nie będziesz chciał już żyć inaczej. Rozdział piąty. Człowiek, który zaprzyjaźnił się z samym czasem. Temu człowiekowi się nie spieszy. Nie ściga się z czasem, ani nie chce poznać kobiety, ani zdobyć jej serca. Bo wie, że prawdziwe więzi nie tworzą się szybko, ale głęboko. Nie zmusza kwiatu do zakwitnięcia. On po prostu odżywia glebę i czeka na słońce. A kiedy kobieta to sobie uświadamia, powoli zaczyna otwierać swoje serce. Tacy ludzie nie są niecierpliwi. Oni potrafią czekać. Nie nudzą się podczas czekania, bo nie boją się przebywać sami ze sobą. Dlatego szanują duchowe przemiany kobiet. Rozumieją znaczenie widzenia kobiety, która dziś jest milcząca, a jutro jest pogodna. I akceptują to takim, jakie jest. Nie próbują zakłócać upływu czasu. Bo wiedzą, że wszystko dzieje się wtedy, kiedy ma się wydarzyć. Nic więcej, nic mniej. Kobiety czują się komfortowo w towarzystwie takich mężczyzn. Ponieważ nie ma presji, oczekiwań, pośpiechu. Jest po prostu naturalny przepływ. A ten przepływ porusza serce. Niektórzy mężczyźni odwlekają czas, aby o nich zapomnieć. Ale ten człowiek szanuje czas. I właśnie dlatego jest pamiętane. Zdanie wszystko było u niego na swoim miejscu pozostało w umyśle kobiety. Cichy, ale wytrzymały. Powolne, ale głębokie. Zupełnie jak prawdziwe więzi. O mężczyznach, którzy naprawdę odcisnęli swoje piętno, pamiętamy nie za pomocą słów, ale za pomocą ich obecności. Są ciche, ale niezapomniane. Ponieważ wewnętrzną moc można poczuć, nie tracąc jej na zewnątrz. Nie próbują dostać się do serca kobiety, wystarczy, że tam będziesz. Jeśli ty również chcesz wejść w tę cichą głębię, żyć nie na powierzchni, ale w istocie, jesteś we właściwym miejscu. Zasubskrybuj kanał, aby dowiedzieć się więcej i rozpocząć własną podróż ku transformacji. Ponieważ tutaj mówimy o ciszy prawdziwej mocy. Pamiętaj, prawdziwa różnica kryje się w tym, czego nie widać.